Żołnierze! Widzowie! Proszę! Witam was! Witam was w tym odcinku. Pokażę wam, jak przygotować się na szturm na strefę pięćdziesiąt jeden. Po pierwsze, trzeba robić poświęcenia.
Zgulcie włosy na krótko.
Nie wiem dlaczego, ale woj- wojskowe radary nie wykrywają ciebie, kiedy masz krótkie włosy, więc niestety musiałem to zrobić. Przepraszam was. Po drugie, ubranie. Najlepiej przewiesić za jakąś sławną osobę. Ja, jak wiecie, jestem kudłatym, więc nie mam tego problemu, zielona koszulka i te sprawy. Ale wy możecie się przebrać przykładowo za Jeża Sonika albo za, nie wiem, J D Jokera na przykład. Po trzecie, trzeba wroga trochę zdezorientować. Potrzebujemy... Potrzebujemy kominiarki, ale nie takiej, jak którą miałem przed chwilą. Dzięki takiej kominiarce będziemy podwójnie ochronieni. To daje nam plus piętnaście do pancerza. Proszę Państwa, świetna kominiarka. U mnie w sklepie za pięć złotych za sztukę, polecam. Po drugie, potrzebujemy broni. Przygotowałem specjalną broń na tę okazję. Potrzebujemy prawdziwej broni. Dla prawdziwego gracza. Pad od Xboxa i miecz Jedi. Niestety ten miecz Jedi mi się... Jedi mi się wyczerpał, więc mi nie działa, ale naładuję baterię. Dzięki tym artefaktom potrafimy odeprzeć każdy atak, każdy atak e, obrony strefy pięćdziesiąt jeden. Wystarczy, że zrobimy tak, tak i nie powstrzymają nas. Jesteśmy niezwyciężeni, proszę Państwa. Potrzebujemy tylko wierzchowca. Ja mam idealnego wierzchowca. Świnkę z Minecrafta. Jak, nie, jak wiecie, jestem właścicielem świnki z Minecrafta. To jest mój dobry przyjaciel, prawda, świnko? Prawda, jestem twoim ulubionym przyjacielem. No właśnie, proszę, świnka z Minecrafta. Bierzemy ją. Bierzemy ją. Bierzemy ją. Bierzemy ją i mamy idealnego wierzchowca. Z tym oto ekwipunkiem potrafimy przedostać się na strefę pięćdziesiąt jeden. Więc proszę, więc czekajcie tam na mnie, pójdziemy tam razem. Jak zwykle dla was, kudłaty z tej strony, żegnajcie.